Proszę Państwa, wielkim projektem mojego życia jest to, i to jest coś, o co chcę walczyć, chcę też Państwa do tego zachęcić, jest to, aby Polacy uwierzyli w Polskę i chcieli pracować dla własnego narodu, dla budowy własnego państwa. I to jest ciągle, jak znamy historię Polski, to bardzo dobrze wiemy, że to jest problem zarówno pierwszej, drugiej, jak i trzeciej Rzeczpospolitej, jak i czasu, kiedy Polski nie było na świecie, znaczy nie było na mapie świata. Więc, proszę Państwa, zawsze było tak, że ktoś chciał, ponieważ Polska leży w strategicznym miejscu, ma strategiczne zasoby i tak dalej, geograficznie, to zawsze ktoś chciał albo Polskę fizycznie podbić, albo zabrać jej instytucje, które sprawią, że ktoś inny będzie kierował naszym państwem. Tak było w czasach pierwszej, tak było w czasach drugiej i tak było potem w czasie jednej wojny, drugiej, tak było w PRL-u i tak jest dzisiaj. Nic się w tym zakresie nie zmieniło. Kiedyś po prostu fizycznie nas atakowali, czasem próbowali zabrać po prostu nam instytucje. I cała ta debata, ja proszę Państwa, jak jeżdżę po świecie, trochę ostatnio pojeździłem, to ja widzę, że Polacy są wszędzie. To znaczy Polacy są w najlepszych zespołach, które tworzą sztuczną inteligencję, Polacy kierują oddziałami NATO, Polacy są najlepszymi matematykami, informatykami, są po prostu wszędzie. Sztuka polega na tym, aby przekonać ich do tego, aby chcieli pracować dla własnego państwa, aby chcieli zrozumieć, że Polska jest wyjątkowym projektem, w który warto zainwestować. Wszystkie zewnętrzne siły, które chciały przejąć Polskę, zawsze próbowały przekonać samych Polaków, że Polacy do niczego się nie nadają, że dlatego ktoś inny musi nami kierować. Nasza historia jest bez sensu, nasz kod kulturowy jest bez sensu, my sami nie możemy, nie umiemy, dlatego albo jakiś Niemiec, albo Ruski, albo ktoś inny musi nami kierować. Do tego sprowadzały się przez wieki debata, fundamentalna, najważniejsza debata dotycząca Polski. I do tego, proszę Państwa, sprowadzała się też wczorajsza debata, którą Państwo oglądaliście. Bo ja mogę przejść w tym zakresie każdy element, który wczoraj był, każdy ten obszar, który był poruszony w debacie. Najpierw zacznijmy od służba zdrowia. No i tutaj macie Państwo dwie wizje. Raz macie Państwo, ja już, wiecie Państwo, ja już nie będę mówił o tym programie, który oni przygotowali, Sznur, bo to jest dobre podsumowanie dla tego, co oni zrobili w służbie zdrowia, tak, dla pacjentów. Przygotowali program, który się nazywa Sznur, jak ktoś z Państwa nie wiedział, to tylko to pacjentom rzeczywiście zostaje.
I to nie jest pomysł sztabu PiSu.
Natomiast najważniejsze, co ja chciałbym Państwu powiedzieć w tym zakresie, jest to, że oni przez to ja widzę, Jakie decyzje podejmują? Oni wyprowadzają kompetencje polskiego państwa na zewnątrz do jakichś WHO i tak dalej, żeby ktoś inny podejmował decyzje za nas w zakresie dotyczącym zdrowia. I taka tendencja jest na całym świecie. Ale na przykład Amerykanie, którzy mają bardzo duże przywiązanie do swoich wartości, do swoich zasad, wierzą w swoje własne państwo, a historię mają krótszą niż Polska, jak Państwo bardzo dobrze wiecie, ale wierzą w własne państwo, po prostu się na to nie zgadzają i głośno o tym mówią. I tutaj macie Państwo dwie wizje, które są na stole. Raz, żeby oddawać, dwa, żeby nie oddawać. Dwa, polityka zagraniczna, trzeci taki obszar podczas tej debaty. Całe życie Trzaskowskiego, całe jego życie polityczne to jest lobbowanie za tym, aby kompetencje naszego państwa oddawać do instytucji zewnętrznych. Całe jego życie. Na przykład tworzenie nowego traktatu. Nowy traktat w Parlamencie Europejskim możecie Państwo sprawdzić, który przekazuje 256 kompetencji naszego państwa na zewnątrz. To jest dzieło partii, do której on należy. To jest dzieło partii, do której on należy. Całkiem niedawno, w poprzedniej kadencji, w tej kadencji głosowali za tym, aby przekazać polskie kompetencje w zakresie prowadzenia polityki zagranicznej i polityki obronnościowej na zewnątrz. Polacy sami nie mogą kierować swoją armią, nie potrafią, nie wiem, mają gorsze zdolności, ktoś musi robić to za nas. Tak samo jeżeli chodzi o politykę zagraniczną. Pomimo że mamy przecież różne interesy od Niemiec czy od Francji, to jest oczywiste. Więc i macie Państwo drugą, znaczy my heroicznie, macie Państwo drugą, my heroicznie tych uprawnień broniliśmy w czasie, jak byliśmy w rządzie, w Parlamencie Europejskim również heroicznie, starając się przekonać Polaków, żeby nie wybierali opcji takiej, która chce wyprowadzić te kompetencje, bo Polacy, bo ktoś ma kierować, bo ktoś ma kierować tym za nas. To samo dotyczy kolejnego obszaru, o którym wczoraj rozmawiali, mianowicie bezpieczeństwa. Jeżeli Państwo zobaczycie pakt migracyjny. Pakt migracyjny to jest jakby ogromny projekt, żeby sprowadzić tutaj wyborców, którzy będą głosowali na takie ugrupowania tak zwane postępowe, jak Rafała Trzaskowskiego. Pakt migracyjny, który wejdzie w życie w przyszłym roku, a został już uchwalony, polega na tym, że co roku będą zbierani migranci i dzieleni do poszczególnych państw, proporcjonalnie do ich wielkości. To znaczy, że do Polski w przyszłym roku trafi ich wyjątkowo dużo. To mają być typowo muzułmanie w głównej, bo to widzimy, jak to wygląda w zachodniej Europie, po to, żeby oni sobie ściągnęli nowych wyborców i zastępowali naszą tradycyjną kulturę. I w wielu państwach im się to udaje. W wielu państwach im się to udaje. Żeby jak ktoś Państwa chce, zapraszam do Londynu, możecie zobaczyć, jak to w tej chwili. Większość dzielnic już muzułmańskich. W Wiedniu do szkoły poszło 43% teraz dzieci muzułmańskich. Oni wszyscy stali się, znaczy w Wiedniu będzie tak, że stają się za dekadę staną się mniejszością we własnym państwie. W Berlinie najpopularniejsze imię już dla urodzonych dzieci to jest Mohamed, więc to jest tak, że nas również, jeżeli coś nie zrobimy, jeżeli wybierzemy tę drugą opcję, też to czeka. Czyli zastępowanie. I wiecie Państwo, to jest jakby rzecz, to jest rzecz, o którą też zachęcam, żeby wszyscy walczyli. To znaczy, żebyśmy walczyli o to, żeby nasze dzieci, nasze wnuki nie żyły w państwie muzułmańskim.
I jeżeli ktoś myśli, że to przesada, zapraszam na zachód. To się zmieniło w przeciągu dekady, dwie dekady. Niektóre państwa są nie do poznania. Ja często używam przykładu państw skandynawskich, ktoś dwie dekady. To się wydarzyło dosłownie dwie dekady. Czyli za czasów naszego życia. Bezpieczne państwa, teraz nie da się tam żyć normalnie. I wiecie Państwo, i to nie jest do odwrócenia łatwe. No i mieliście wczoraj dwie wizje. No, jedna wizja, która chce heroicznie bronić naszego państwa przed tym, czyli Karol Nawrocki, no i ludzie, którzy przygotowali ten dokument. To jak Trzaskowski wczoraj kłamał w tej sprawie, to jest coś niesamowitego, chcę Państwu powiedzieć. To jest coś niesamowitego. Dlatego, że on powiedział, że on w 2015 roku, jak Państwo oglądaliście, on w 2015 roku załatwił, że my nie będziemy musieli przestrzegać paktu migracyjnego. On powiedział z uśmiechem na twarzy, tak? Proszę Państwa, pakt migracyjny powstał w 2020 roku. On mówi, że w 2015 roku Polskę przed tym ochronił. No przecież to jest kpina, to jest kpina zresztą. Gdyby Karol Nawrocki popełnił taki, to jest karygodny błąd merytoryczny, to wszystkie media wygrzały to od rana do wieczora. A tutaj udają, że to się nie wydarzyło. Co więcej, on mówi, że on załatwił w tym pakcie migracyjnym, ten Trzaskowski, że w związku z tym, że my przyjęliśmy Ukraińców po wybuchu wojny, to my nie będziemy musieli przyjmować tych migrantów. I on mówi, że to załatwił w 2015 roku, kiedy wojna wybuchła w 2022, a pakt migracyjny wszedł w 2023. No przecież to jest robienie sobie jaj normalnie z wszystkich, licząc na to, że nikt tego nie sprawdzi, nikt nie zobaczy, jak to wszystko będzie działało. No, równie dobrze, co jeszcze mógł załatwić Trzaskowski, można byłoby się zastanowić. Co jeszcze mógł przewidzieć? Właściwie to moglibyśmy powiedzieć tak, że każdy z nas powinien pójść do niego i zapytać, jakie numery w totolotku jutro wypadną, bo on na pewno będzie wiedział z tymi swoimi zdolnościami wróżbiarskimi. Więc, proszę Państwa, ale w każdym razie to jednak nie zmienia faktu w sprawie fundamentalnej. To, że on kłamie w każdej sprawie, to jest osobna jedna sprawa. Ale druga sprawa jest taka, że, proszę Państwa, oni przygotowali pakt migracyjny. Partia, do której należy Rafał Trzaskowski, przygotowali, wprowadzili i za chwilę życie w Polsce naprawdę może zmienić się wszystkich w koszmar i to będzie już nie do odwrócenia. Dlatego, że w rodzinach muzułmańskich rodzi się tyle dzieci i po prostu to nie da się tego zatrzymać. To idzie po prostu fala. Idzie fala i w tym sensie fala, że no, w Szwecji chcieliby coś z tym zrobić, ale nie mogą, bo rodzi się tam już tyle dzieci w tych rodzinach, że nie są w stanie już nic z tym zrobić. Więc ja Państwa, ja przestrzegam, żeby Polacy byli mądrzy przed szkodą, a nie po szkodzie. Więc tutaj macie jakby, proszę Państwa, kolejny obszar. Dwie różne wizje. Z jednej strony wizja Polski, gdzie heroicznie chcemy się bronić przed tym paktem migracyjnym. I Nawrocki mówi, że on jednostronnie to wypowie. No i ludzie, którzy przygotowali i wprowadzili ten pakt migracyjny, czyli Europejska Partia Ludowa, do której należy Platforma i PSL. Dwie różne wizje, które też sprowadzają się ciągle do tego wspólnego mianownika. Czy my chcemy, żeby nasze życie nam w Polsce układali ludzie z zewnątrz, czy sami chcemy wziąć za to odpowiedzialność, czy sami wierzymy w nasze państwo.
Możemy przechodzić dalej. Polityka kulturalna, czy polityka tożsamościowa. Rafał Trzaskowski całe swoje życie poświęcił na to, polityczne życie oczywiście, poświęcił na to, aby w Polsce wprowadzać obce idee, które po pierwsze mówią o tym, że płeć nie jest, znaczy, żeby inaczej, wyemancypować nas z naszej tożsamości. Z naszej tożsamości, jeżeli chodzi o historię. Bo on promuje ludzi, całe życie promował wizję Polski, gdzie polska historia to jest wstyd, należy się tego wstydzić i o tym nie pamiętać. Dowody proszę bardzo, i że on powołał Ruchniewicza na szefa jednego z instytutów kultury, który uważa, że Polska w ogóle nie powinna płacić reparacji Niemcom. W ogóle jakby on reprezentuje niemiecką wizję historii. Niedawno powołali Engelking na szefową Rady Programowej Muzeum w Auschwitz, która twierdzi, że Polacy nawet w 80% są źli. Jej się Polska kojarzy tylko z Jedwabnem, czyli spaleniem Żydów. Ona na świecie tak przekazuje, że Polacy cieszyli się z palenia, o Żydki się palą w getcie warszawskim. I Trzaskowski i jego rząd promuje takich ludzi do najważniejszych instytucji, no bo Auschwitz odwiedza przecież miliony ludzi rocznie. I on z całego świata. I oni promują takich ludzi. Oni promują wizję Polski, tak jak ta cała Gazeta Wyborcza, że patriotyzm jest jak rasizm, jak oni pisali. I to jest jedna wizja, którą Państwo macie. No i jest druga. My chcemy być dumni, my chcemy uczyć kolejne pokolenia patriotyzmu. I Karol Nawrocki akurat swoim życiem udowodnił, że on stoi za tą wizją i tutaj spokojnie można, tutaj spokojnie w tym zakresie on wykonał ogromną część pracy. Ale to kwestia wyemancypowania nas od naszej historii to nie jest wszystko. Oni chcą wyemancypować nas również od naszej tożsamości. Słyszałem, że poseł Ozdoba o tym mówił, europoseł Ozdoba o tym mówił, ale wyemancypować nas od naszej płci. Znaczy, na czym to polega? Oni reprezentują wizję świata, gdzie płeć uważają, że jest konstruktem kulturowym, nie biologicznym. Czyli w skrócie oni uważają, piszą to w książkach swoich i tak dalej, oni uważają, że to, że ktoś z państwa jest mężczyzną albo kobietą, o tym zdecydowała kultura i w każdej chwili, czyli ta opresyjna kultura, i w każdej chwili to się może zmienić. Jeżeli będziecie Państwo poddani innej kulturze i możecie mieć płeć jedną z 256 i oni zupełnie poważnie tak uważają. I jeżeli ktoś myśli inaczej, to to jest mowa nienawiści. Natomiast my uważamy i reprezentujemy taki punkt widzenia, że płeć jest biologiczna, czyli ktoś się rodzi albo mężczyzną, albo kobietą, koniec.
Nie tylko i
Po co oni to robią? Pytacie Państwo, po co oni to robią? Po co chcą nas wyemancypować? Bo oni chcą nas wyemancypować z korzeni naszych, po to, że wtedy łatwo się taką kulturę, taki naród podbija. Jeżeli ten naród nie ma zakorzenienia, nie wie nawet, znaczy jest rozchwiany, jeżeli chodzi o swoją tożsamość biologiczną, jest rozchwiany, jeżeli chodzi o tożsamość kulturową, rozchwiany, jeżeli chodzi o tożsamość narodową, to wtedy łatwo takiego człowieka mu mówić, a właściwie po co ci państwo, posłuchaj Niemców, oni są mądrzejsi, albo posłuchaj tam ruskich, no trzeba się z nimi dogadać, coś tam, cokolwiek oni wymyślą.
To jest świadomy zabieg, to jest cała operacja. I Trzaskowski całe swoje życie, chodząc w tych wszystkich marszach po prostu ordynarnych LGBT i tak dalej, o to też chodzi z wczesną seksualizacją dzieci. O to też chodzi. Tradycyjne, jeżeli chodzi o tradycyjne, konserwatywne, dobre wychowanie. Oni chcą rozmontować rodzinę. I nawet tego jakoś specjalnie nie ukrywają. Rodzinę jako tradycyjny konstrukt. Ich zdaniem w ogóle właściwie to mąż i żona, to w ogóle właściwie to teraz ludzie powinni podpisywać sobą kontrakty, a nawet niekoniecznie podpisywać, po prostu umawiać się, żyć tak ze sobą całe życie. Ktoś może mieć, nie wiem, iluś tam partnerów, ile będzie chciał w życiu i tak dalej. I, znaczy, rozumiem, to jest kwestia wolności. My tutaj nie mamy nic przeciwko temu, ale oni promują taki styl. Oni twierdzą, że rodzina jest czymś złym, że w ogóle rodzina, jak to pisała Gazeta Wyborcza, tradycyjna rodzina za dużo emituje dwutlenku węgla, więc nie można mieć za dużo dzieci. Więc, proszę Państwa, to jest, oni chcą rozmontować tradycyjną rodzinę, bo wiedzą, że wtedy również nasze państwo narodowe jest słabsze i wtedy łatwo go podbijać, łatwo go eksploatować. Bo silne rodziny nie poddadzą się tak łatwo manipulacji. Bo człowiek jakby, wiecie Państwo, no żyje jak potrafi tworzyć od małego konstruktu społecznego do większego, czyli od rodziny do narodu i tak dalej. A jak to jest rozmontowane, znaczy jak my jesteśmy zatomizowani, to bardzo łatwo się takimi ludźmi manipuluje, jeżeli oni mają zakorzenienie. Trzaskowski całe swoje życie reprezentuje właśnie taką, tą tak zwaną kosmopolityczną wizję, że my jesteśmy obywatelami świata i tak dalej. Po to jest wszystko świadome, po to, żeby w przyszłości powiedzieć, powiedzieć, że tak, że my możemy mieć teraz, zbudować państwo europejskie, państwo narodowe Polska nie jest nam do niczego potrzebne. Więc to jest fundamentalny wybór, który przed nami stoi, bo projekt państwa europejskiego jest przygotowany i to jest tylko kwestia czasu, kiedy oni będą chcieli go znów wprowadzić. Pierwsze głosowanie już w Parlamencie Europejskim w tym zakresie się odbyło. No i wreszcie kwestie związane gospodarcze. No, on twierdzi, że wczoraj twierdził podczas debaty, że nie ma już Zielonego Ładu. Proszę Państwa, to jest śmieszne. To jest śmieszne. Ja właśnie byłem na Śląsku, byłem w województwie kujawsko-pomorskim. W województwie kujawsko-pomorskim właśnie wywalają ludzi, właśnie kończy się produkcja w jednym z największych zakładów sody w Europie Polskich, pod Inowrocławiem, i właściciele mówią, że z powodu Zielonego Ładu. Oni wprost mówią, że z powodu Zielonego Ładu. Dlatego, że koszty zielonej polityki, setki ludzi idą tam na bruk, każdy z Państwa może sobie wejść w Google i zobaczyć, dlatego, że, a nie dlatego, że soda nie jest potrzebna. Nie jest, wprost przeciwnie. Popyt nawet na sodę rośnie. Tylko problem polega na tym, że no, Europejczycy kupują, firmy kupują tańszą sodę, tą tańszą na przykład z Turcji czy z Chin, dlatego że one nie podlegają kosztom związanym z produkcją, związanym z Zielonym Ładem. A ci, którzy, a w Polsce, czyli mamy dwa te same, znaczy mamy te same produkty, jeden ma zielony plecak i ogromne koszty związane z Zielonym Ładem z Turcji, Znaczy nie, z Polski, a drugi z Turcji, który przyjeżdża, nie ma żadnych kosztów, więc jest tańszy. Więc my naszą firmę polską zamykamy, miejsca pracy zamykamy, podatki, które by budowały siłę naszego państwa, zamykamy. Trzaskowski twierdzi, że nie ma Zielonego Ładu, a właśnie tam zamykają zakład ze względu na Zielony Ład. To samo Jastrzębska Spółka Węglowa. Węgiel koksowy to jest, proszę Państwa, węgiel, który jest, znaczy my jesteśmy największym producentem w Europie. To tam pracuje kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Ta firma w tej chwili ma takie długi przez Zielony Ład i też nie dlatego, że węgiel koksowy nie jest, popyt na niego też rośnie. No bo bez tego, jak Państwo wiecie, nie ma stali. Stal jest potrzebna i będzie potrzebna. Nie ma żadnej wątpliwości. Problem tylko polega na tym, że coraz więcej importujemy tańszego węgla koksowego, który nie jest obciążony produkcją, znaczy nie jest obciążony kosztami związanymi z Zielonym Ładem. A nasz w Polsce jest. Jest. I nawet i w związku z tym oni muszą sprzedawać czasem produkty no, kilkadziesiąt razy drożej, to jak mają konkurować? No i Trzaskowski wczoraj wychodzi i on twierdzi, że nie ma Zielonego Ładu. No to proszę Państwa, to jest mniej więcej tak samo, jakby wczoraj wyszedł i powiedział, dajmy na to, że on nie nazywa się Rafał Trzaskowski. No proszę Państwa, to jest dokładnie, to jest zaprzeczanie oczywistym faktom. No i więc mamy jakby dwie wizje, znaczy my mamy środowisko, które nasze środowisko, znaczy, proszę Państwa, my w Parlamencie Europejskim naprawdę heroicznie walczymy od lat, bo to idzie fala ogromna, bo to są ogromne pieniądze za tym Zielonym Ładem. Heroicznie walczymy za to, żeby nie wprowadzać nowych rozwiązań związanych z Zielonym Ładem. ETS 2, teraz jest ETS 1, a teraz ETS 2 będzie wprowadzany. I kluczowe pytanie jest takie, z kim my walczymy? Kto to przygotował i kto to wprowadza? Przygotowała to partia, do której należy Rafał Trzaskowski, którą kierował Donald Tusk, czyli Europejska Partia Ludowa, on ją kierował. I my z nimi walczymy, oni to wprowadzają i oni teraz chcą powiedzieć, że a to Zielony Ład, to wy też jesteście winni, wszyscy są winni. No nie. No nie, no właśnie problem polega nie. To jest wszystko jedno wielkie kłamstwo, tak samo jak z tym całym paktem migracyjnym. Więc macie Państwo tutaj dwie wizje. On zresztą oczywiście, różnica też pomiędzy Trzaskowskim a innymi politykami Platformy polega na tym, że Trzaskowski jako człowiek skrajnie lewicowy od lat reprezentuje, on w to wierzy. Ja uważam, że on w to wierzy. I widzieliście Państwo tą wypowiedź, której on mówił, że panie redaktorze, trzeba to wprowadzać, bo ziemia płonie. A on to mówił z pełnym przekonaniem. On naprawdę uważa, że ziemia spłonie i tak dalej. No, że wariat nie może być prezydentem Rzeczypospolitej. Naprawdę, no chyba, że ktoś z Państwa uważa, że naprawdę ziemia płonie, no to jutro zorganizowaliśmy specjalne testy na pewne substancje, to myślę, że każdy też będzie mógł się poddać te testy. Więc Mam wątpliwość, czy Rafał Trzaskowski weźmie udział w tym badaniu, ale zobaczymy.
Nitras też, ale...
Natomiast
Nitras tak, obowiązek.
też nie sądzę, że ten pan tam będzie pierwszy, jeżeli chodzi o to badanie. Więc, proszę Państwa, no, my mamy dwa różne światy.
Wódka.
Wczoraj podczas tej debaty mogliście Państwo zobaczyć dwa różne światy. Raz świat Rafała Trzaskowskiego, gdzie całe jego życie w tych poszczególnych obszarach, jak Państwo, od służby zdrowia, po politykę zagraniczną, europejską, po politykę dotyczącą bezpieczeństwa, po politykę dotyczącą gospodarki, całe jego życie polityczne to była działalność i głosowanie i dołączanie do ruchów, które były za tym, aby odbierać Polsce kompetencje, aby osłabiać Polskę tożsamościową, aby przekazywać te kompetencje na zewnątrz. No i macie Państwo drugą opcję, która heroicznie, tak jak w kiedyś czasach, walczy o to, aby przekonać Polaków do tego, żeby uwierzyli w swoje własne państwo. Przecież to ciągle jest walka o to. Mówię, nie głosujcie, przecież my ciągle im mówimy, nie głosujcie na partię, która oficjalnie chce przekazać kompetencje wasze ostateczności, wasze kompetencje na zewnątrz, bo uważa, że wy jesteście gorsi od Niemiec albo od innych państw. A ja wam mówię, no wprost przeciwnie, no bo tak wystarczy pojeździć po świecie. Gdyby nie to, że my byliśmy zrujnowani po II wojnie światowej, że byliśmy w tych, że mieliśmy hamulec komunizmu, to po prostu dzisiaj bylibyśmy najbogatszym państwem albo na pewno jednym z najbogatszych państw w Europie. A mimo to bardzo szybko nadrabialiśmy wtedy, kiedy mogliśmy. I dlatego oni mówią, a Polacy za szybko, to trzeba im teraz zabierać kompetencje, my będziemy za nich decydowali. Nigdy w historii naszego państwa, nigdy się nie zdarzyło tak, że Polska się dobrze rozwijała, jeżeli ktoś z zewnątrz nami tutaj kierował. A najlepiej się rozwijała, była największym mocarstwem wtedy, kiedy obywatele i świadome elity Rzeczpospolitej wierzyły w to państwo i świadomie przejmowały kompetencje i odpowiedzialność za to państwo. Ale były takie czasy rzeczywiście, kiedy nasze elity mówiły, to w ogóle niech kierują nami Niemcy, a nawet taki szlachcic pamiętam pisał już listy do Francuzów, czy tam do już niech oni wreszcie nami, już niech wreszcie nami kierują, bo my sami sobie nie radzimy. Ja uważam, że my sami jesteśmy w stanie sobie poradzić. Problem też polega na tym, że oczywiście zewnętrzne te wpływy, które mamy tutaj ogromne medialne, jak Państwo widzieliście ostatnio ogromne kampanie internetowe z zewnątrz finansowane, które przekonują ciągle Polaków do tego, aby wybierali, no właśnie, żeby wybierali partie, które mają powiedzmy no, zewnętrzne prominencje. I chodzi też o to, żeby Polacy się na to nie nabierali. Niestety za dużo ciągle z nas się nabiera na tą całą propagandę, która próbuje nam pokazać, że lepiej jak Unia Europejska nami będzie kierowała. Więc proszę Państwa, no to przed nami absolutnie fundamentalny wybór. Fundamentalny wybór. Wybór, który będzie polegał na tym, albo wygra Trzaskowski, i wtedy ja mogę Państwu w ciemno powiedzieć, co się stanie. Mianowicie będą chcieli zniszczyć do końca. To jest największa ambicja Tuska. Moim zdaniem jest największa ambicja Tuska, jak patrzę. Zniszczyć do końca obóz suwerennościowy w Polsce. Do końca wszystkimi metodami.
Metodami policyjnymi, jak to pisał ten niemiecki publicysta Batman, że Tusk jak dojdzie do władzy, metodami policyjnymi musi nas zdławić i zniszczyć. Większa część polityków naszego obozu pójdzie do więzienia, PiS być może czeka delegalizacja, znajdą jakieś preteksty, wyłączą Republikę, wyłączą w Polsce, koniec będzie prawdziwej wolności słowa. To nas czeka po tym wszystkim, jak Tusk wygra. Kompetencje zostaną przekazane całkowicie do Unii Europejskiej. Oni będą myśleć za nas, po co my mamy myśleć, po co mamy uchwalać prawa. Wszystkie prawa będą uchwalane tam. Przyszły nowy ład w tej części świata będzie ustalany w innym pociągu, oni będą siedzieć w innym wagonie i będą przedstawiać w tym czasie, oni będą potem Polakom wytłumaczyć tak, nie interesujcie się tym, w którym Tusk siedzi w wagonie i czy podejmuje decyzję w tej sprawie, interesujcie się PiS-em. Czy oni już do końca są skopani, zdelegalizowani, to jest najważniejszy problem w Polsce. Tak będzie to dokładnie wyglądało. I żeby nie było, że nie mówiłem. Żeby nie było, że nie mówiłem. Wejdzie oczywiście ustawa o mowie nienawiści. Wejdzie ustawa, bo to był wczoraj również temat. Wiecie Państwo, oni nienawiścią nazywają na przykład to, jeżeli ludzie uważają, że trzeba zatrzymać nielegalną migrację. To jest według nich nienawiść. Więc jeżeli Państwo uważacie, że trzeba zatrzymać nielegalną migrację, będziecie podlegali pod ustawę o mowie nienawiści, bo tak jest na Zachodzie. W Wielkiej Brytanii, gdzie jest najbardziej postępowy ten premier w tej chwili w Europie, którego Tusk tak lubi, aresztuje się 30 osób dziennie, głównie za krytykę migrantów. 30 osób dziennie. Podał dziennik The Times, każdy z Państwa może teraz sprawdzić, czy mówię prawdę. Proszę bardzo, 30 osób dziennie. Jeżeli myślicie, że w Polsce będzie inaczej, nie będzie. Nie będzie. Wygra Trzaskowski, koniec zabawy. Koniec zabawy. I będzie tak jak ten młody chłopak, który krytykował Tuska za to, że jego rząd, za to, że nie radzą sobie podczas powodzi, to rano przyszli i go aresztowali. Albo tak jak Zorro, którego specjalnie służby szukają, bo baner rozwiesił nie taki jak trzeba. To trzeba specjalny zespół. Trzeba specjalny zespół prokuratorski powołać, żeby ten... No Polacy, no co się z wami dzieje?
W Mławie też szukają.
Polacy, ja mówię Polacy, Polacy, co się z wami dzieje? Że 30% Polaków chce głosować za taką zamordystyczną Polską, gdzie przeciwnika trzeba skopać, wsadzić do więzienia, zabrać im ulubione programy, telewizję, zdelegalizować ich partię, zabrać im finansowanie, a samemu brać finansowanie z Niemiec czy z zagranicy. No co jest nie tak? Przecież co jest nie tak? Znaczy, jakich argumentów jeszcze trzeba użyć? Polacy. No jakich argumentów jeszcze trzeba użyć? Ja nie wiem, żebyśmy to zrozumieli. Trzaskowski wczoraj w debacie, podsumuję to już na koniec, kłamał jak najęty. Pakt migracyjny zatrzymał w 2015 roku, który wymyślono w 2020. Jest tak, proszę Państwa, że tak. Przewidział, ile przyjmiemy. W 2015 roku przewidział, ile Polacy, ilu Ukraińcom pomogą w 2023 roku, czyli znaczy w 2022 roku, czyli 7 lat później.
Zielony Ład nie istnieje, jego zdaniem. Co on tam jeszcze opowiadał? Opowiadał, że nie reprywatyzuje, nie wyrzuca ludzi z mieszkań, mimo że tam są jego pieczątki. No proszę Państwa, no kłamstwo na kłamstwie. Właściwie 500 czy 800 plus to oni wprowadzają. To, że on jest asertywny wobec Unii Europejskiej, to pękałem ze śmiechu. On ma doświadczenie w polityce europejskiej, no, gdzie nie rozróżnia tych podstawowych dokumentów, o których przed chwilą Państwu powiedziałem. No po prostu... Proszę? A, no tak, oczywiście, to on nas połączy z prezydentem Trumpem. No, proszę Państwa, to jego najbliższe otoczenie go obrażało.
Ma dobrego nauczyciela.
A, on nam chipy załatwił, mimo że oficjalne stanowisko, on nam chipy załatwił, mimo że oficjalne stanowisko rządu Stanów Zjednoczonych jest dokładnie odwrotne. A jego posłowie, w tym Zembaczyński, mówił, że po co te chipy, po co nam właściwie te chipy? No po prostu oni robią sobie jaja z Polaków. W każdym słowie po prostu kłamią, oszukują, w ten sposób odbierając im godność. To jest kwestia, żebyśmy wreszcie potrafili dotrzeć do tego, dotrzeć do większości Polaków z tym, więc z tą prawdą. Więc przed nami jest fundamentalny wybór, który znów sprowadza się do tego, ja to mówię na każdym spotkaniu. Jeżeli ktoś mówi dzisiaj i myśli, że to nie będzie tak, jak było kiedyś, że Polski znów może nie być, to ja chcę Państwu powiedzieć, ja jeszcze raz jestem w stanie sobie wyobrazić Sejm niemy. Jestem w stanie sobie jeszcze raz to wyobrazić. Kiedy posłowie siedzieli cicho i patrzyli, jak Polska była rozbierana. Raz już się to odbyło i myślicie Państwo, że drugi raz nie może się odbyć? Ja jestem przekonany, że może się to kolejny raz odbyć. Kolejny raz może się to odbyć w Polsce. Bo część Polaków, nie wiedzieć dlaczego, wybiera ludzi, którzy nienawidzą własnego państwa, nienawidzą własnego narodu. Co jest takiego? Ja uważam, że źródłem tego wszystkiego jest to, że część Polaków, i trzeba im próbować to przełamać, jest okłamywana w zakresie tego, czym naprawdę jest Polska. Jaka jest nasza historia? Co my ze sobą reprezentowaliśmy? Bo tak była tworzona Trzecia Rzeczpospolita. Trzecia Rzeczpospolita była tworzona na kłamstwie. I do dzisiaj to kłamstwo jest bardzo mocno obecne w naszym życiu. Niestety płacimy za błędy 89 roku, za to porozumienie przy okrągłym stole, które polegało na tym, że strona solidarnościowa dogadała się z komunistami, a komuniści po prostu rozlegli się, przejęli najważniejsze instytucje, kulturę, media i tak dalej. I dalej dyktują, dalej okłamują. Dostali złote akcje w naszym państwie i dalej te akcje trzymają. Dostali złote akcje i nie chcą oddać. Oni uważają, że to jest ich prywatne państwo. Prywatne państwo. I dokładnie te same służby, nazwiska, te, które w PRL-u się uczyły, te same dzisiaj kierują służbami państwa, służbami wojskowymi, kierują mediami, kulturą. W TVP, w likwidacji, to nawet ten sam gość, co w stanie wojennym jest teraz odpowiedzialny za program. Dokładnie ten sam gość. Ten sam gość, tak jak wtedy był, tak jest i dzisiaj. Więc tylko bez munduru może występuje, czy go nie No proszę Państwa, no proszę Państwa.
Komuna dalej
Więc no i Trzaskowski oczywiście mówił, że on jest zwolennikiem wolności. To jeszcze może powiedzieć. On jest zwolennikiem wolności. To ja nie wiem, co jest bardziej śmieszne, czy to, że on przewidział pakt migracyjny 5 lat przed jego powstaniem, czy bardziej śmieszne jest to, że on jest zwolennikiem wolności, kiedy wszyscy widzieli, że w Warszawie podejmował ogromne działania, żeby zablokować Marsz Niepodległości. Chciał ściągać krzyże, lokale wykupiowane organizacjom pro-life'a, dotował te wszystkie LGBT-owskie czy genderowe głupoty. To on jest takim zwolennikiem wolności, że jeden marsz może chodzić po Warszawie, a drugi nie może. Jedni mają prawo dostępu do środków publicznych, inni nie mają. On jest takim zwolennikiem wolności. Jednym wolno pisać w internecie co chcą, a inni to będzie nienawiść. To jest cały Rafał Trzaskowski. I tak będzie wyglądało w całej Polsce, jeżeli zostanie prezydentem. Nie możemy, proszę Państwa, na to pozwolić. Bardzo Państwa serdecznie proszę, aby te wszystkie argumenty zważyć i dziękuję, że dzisiaj jesteście. Jesteśmy chyba otwarci na Państwa pytania.